Gliwice są bardzo dumne z nowego dworca. Tak samo są dumne, jak kiedyś y, źle się czuły z y, tym, co było wcześniej, czyli z takim zaprzeczeniem wizytówki miasta. Ktoś, kto przyjeżdżał do Gliwic, trafiał na obiekt y, zaniedbany, zdewastowany, który nam bardzo złej sławy przysparzał. Także zmiana jest jakościowa, jesteśmy z tego bardzo zadowoleni.
Stacja Gliwice zyskała cztery perony nowe, które zostały wyposażone w antypoślizgową posadzkę, nawierzchnię dla podróżnych. Jeżeli chodzi o zapewnienie bezpieczeństwa dla podróżnych, stacja została wyposażona w monitoring. Wszystkie perony zostały wyposażone w małą architekturę. To są ławki, to są gabloty informacyjne, to są kosze na śmieci. I również taką ciekawostką jest, że na każdym peronie znajdują się dwa poidełka z wodą, gdzie podróżny może również skorzystać, aby móc się napić.
Dzisiaj możemy powiedzieć, że prace, prace budowlane zostały w pełni, w pełni ukończone, natomiast co jest warte podkreślenia, że ten dworzec, na, nasz, nasz dworzec funkcjonował w trakcie budowy.
Dla podróżnych o ograniczonej możliwości poruszania się zostały zabudowane windy, na każdym peronie są windy. Oczywiście są i schody ruchome. Są również dla osób o słabym wzroku lub też niewidzących specjalne ciągi komunikacyjne, gdzie właśnie taki podróżny może bez problemu dostać się na peron.
Na pieniądze unijne, na centrum przesiadkowe myślę, że będziemy mogli najwcześniej liczyć w przyszłym roku, a realizacja rozpocznie się w dwa tysiące osiemnastym. To jest bardzo trudny projekt, także po każdej stronie są pewne problemy. No niemniej sądzę, że w dwa tysiące osiemnastym zacznie się ta budowa, a w dwudziestym ma szansę się skończyć.